Obchodziliśmy święto, które, co nie ma wątpliwości, każdemu sprawia trochę radości.
Dzień Dziecka dla pacjentów Kliniki Hematologii zorganizowała Fundacja na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową.
Są to zabawki, są to gry edukacyjne, są to książki, to wszystko, co może sprawić dzieciom radość i umilić im czas spędzany w klinice i podczas leczenia. A ten prezent, który słyszymy, <laughs> to właśnie balon. On stąd dzisiaj nie odleci, ale dzieci będą mogły zobaczyć, jak naprawdę działa prawdziwy balon i będą mogły wejść do kosza.
A tych, które chciały wejść do kosza, nie brakowało. Pierwsi ochotnicy szybko się znaleźli. Chciałabyś kiedyś polecieć takim balonem?
Nie.
Balonem by nie poleciała, ale na prezenty, podobnie jak inne dzieci, czekała od samego rana.
Chyba najważniejsze, żeby wyzdrowiały, były szczęśliwe, zadowolone z życia i, i, i w rodzinach. Nie w szpitalu, tylko takie dni, żeby raczej spędzały w domu. Ponieważ Gabrysia już jedne święta spędziła w szpitalu, drugie spędziła już w szpitalu. W tej chwili dzisiaj przyjechałyśmy tylko na kontrolę, więc wrócimy do domu i zrobimy porządne święto Dzień Dziecka.
A to już Kuba, którego na lot balonem długo nie trzeba byłoby namawiać.
A nie bałbyś się? Bo ja bym się bała, Kuba. Co ty taki jesteś bohater?
To ty odważny musisz być.
Tak.
To zaraz pewnie spróbujesz chyba.
Tak.
Pod opieką kliniki cały czas pozostaje około dwóch tysięcy pacjentów. Wszyscy jednak ten dzień spędzili ze swoimi rodzicami.